I że tam, gdzie on pracuje na górze, to jest piekło. Ale i tak oddał nam piwo.
Dostaliśmy chyba z sześć takich kiełbas. Będziemy tak próbować, bo ta Hiszpania jest niemożliwa. Haha, mamy własne burgery. Nie będziemy chodzić do Burger Kinga i płacić cztery euro za burgera, zapłacimy euro.
A widzieliście po kurczakach?
<laughs> Tak jest.
<laughs> Jak robiliśmy.
I super są.
<laughs>
No nie euro, a euro dwadzieścia za jednego i cztery wyjdą z tego.
O, duże.
Duże, no. Dobrze, fajnie, jemy.
Tak, bo zimne będzie.
Słuchajcie, słuchajcie, jedząc burgery tutaj, tu jest obok Caritas. I pan przyszedł wyrzucać jakieś rzeczy i dał taką super kurtkę przeciwko wodzie, no, deszczową, deszczową i jeszcze odblaskowa jest. No, <laughs> my to mamy szczęście. <laughs>
No ładniutka, czyściutka.
No czyściutka, ładniutka, super, super kurtka. A Ania akurat miała zniszczoną kurtkę, taką przeciwdeszczową, więc ta będzie elegancka. <laughs>
Co się dzieje?
O nie, przelało mi się. O nie.
<laughs>
<laughs> Co się stanęło się?
Dzisiaj jest dzień szukania pracy.
No.
O, myślałam, że ona do ciebie mówi.
A.
Patrzcie, tutaj wszyscy biegają. Oni też są sportowcami. Właśnie przebiegli maraton. Bartek też jest sportowcem, tylko nie ma nic odblaskowego. Trochę buty może.
Mam.
A ja mam odblaskową kurtkę. Też mogę być sportowcem.
I tu. Tu jest odblaskowe.
No, gdzie to chowasz?
Tu.
<laughs>
<laughs> Nie no, ogólnie to szukamy pracy. Ciężko. O, jaka pani śmieszna.
Co ona miała?
Nie wiem. Idzie znowu ten pan z tym zielonym psem. Znaczy zielonym smyczem z zielonym psem. Tam to sprzedaje coś, zobacz.
O kurde. Co tam się dzieje?
To ten pan.
Z zielonym psem. O, widzicie, tam ci też biegają, taką kurtkę mam.
Ciekawe, co on sprzedaje. Doniczki chyba.
O fuck, sprzedaję doniczki. Na te.
Na światłach. <laughs>
Sprzedaję doniczki na palmy.
Tamte sobie gawędzą. Tamta je banana. A nie, to jakaś rurka. Bartosz nie może wypić. No alkohol?
<coughs> Niedobrą Polskę to mają. U nas w Polsce jest lepsza.
Bo u nas jest trawką.
Hola.
<laughs> To ten pan. <laughs> I biegacze Nike.
Teraz Ania będzie pić kielich śmierci. Cały kubek polany. Nie przychylaj tak, bo się wleje. <laughs> Do dna. Mmm, pycha. Jak smakuje?
Jak manzana. Tylko taka sfermentowana.
Nic nie słychać, co mówisz? Nie słyszymy.
Sfermentowana manzana.
Co to znaczy?
Czyli manzana jak sfermentuje. Czyli zepsuje się.
Co to jest manzana? Co to jest manzana?
Jabłko.
Jabłko, a nie jabłko.
Jabłko.
<laughs> Oj, no dobra, jabłko.
Myślisz, że dobiją deala?
No, myślę, że może się udać. Spadło jej coś.
Śledź. Tak to brzmiało.
Śledź od namiotu.
Zakręć wódkę, bo się wyleje.
Tamta ma banana. A tu dziecko jest.
To nie banan, tylko rurka, mówiłam już.
<laughs> Rurka jej wypadła. Ania! Co tu jest? <laughs> Gdzie dotarliśmy?
Portugalia!
Portugalia, Portugal! Stać się jednym z nich! Stać się jednym z nich! <laughs>
Miałem na oku hacjendę. Dobra. Niewidoczne już.
I to nas kosztowało trzy cztery euro. A jeszcze ile zostało?
A możemy zrobić jeszcze jedną drugą porcję. Taką samą.
No, bo...
W sensie drugie wszystko tyle mamy.
Tak.
<laughs>
Kuskusu mamy jeszcze dwa razy tyle, co łącznie tutaj, a tego mamy e, drugie, drugie tyle, no.
Drugie tyle. Wow. <laughs>
All the fancy places I have been, I've never seen anything like you. All the painted faces will come clean. I've never seen anything like you. Never seen anything like you. I've never seen anything like you. Never seen anything like you. I've never seen anything like this. Been a while without you, things look bright. I drink wine, I chew candy as I roam down the streets on my bike. If you didn't want me, oh, you should've left me before you shattered me like ice. I know you didn't need me, still you couldn't leave me. Oh, don't be that guy. All the fancy places I have been, I've never seen anything like you. All the painted faces will come clean. I've never seen anything like you.
<laughs> Szukamy miejsca. Tom, tarom. I słuchajcie, zmierzamy w stronę Francji teraz. Wróciliśmy tam, gdzie pracowaliśmy prawie, pod to miejsce, przy brzoskwiniach. <laughs> I jedziemy w stronę Francji. Zobaczymy jeszcze, jak się uda nam wszystko załatwić jutro. Mamy chyba już miejsce, do którego chcemy jechać, ale to jeszcze nie wiadomo, jak zwykle.
Never seen anything like you. Never seen anything like you.
Cześć! Była trochę przerwa, bo cały czas szukaliśmy pracy. I zmieniły nam się trochę cele. Mianowicie, teraz jedziemy do Francji, do Nantes, miejscowości Nantes. Eee, co robić? Pracować przy jabłkach.
I teraz łapiemy stopa, aby dojechać do Saragossy. I z Saragossy za trzy setki, trzysta złotych kupiliśmy, za trzysta złotych kupiliśmy busa do Nantes. Będziemy jechać busem osiemnaście godzin. <laughs> Ale fajnie, że wyszedł tak tanio. Będziemy jechać busem osiemnaście godzin. No i co, idziemy do pracy. Cały czas szukaliśmy pracy w Hiszpanii. W Hiszpanii niestety nie udało się niczego zła- znaleźć. Znaleźliśmy jedną pracę jeszcze. Znaleźliśmy jeszcze jedną pracę, ale w yy, dziesięć kilometrów od miejsca, w którym już pracowaliśmy. Nawet się zgodziliśmy na to, ale koniec końców jak zaczęliśmy, e, powiedzieli, że przy, przyjedźcie, kiedy wam będzie lepiej w tym tygodniu. Powiedzieliśmy, że przyjedziemy w sobotę wieczorem. Żeby kamera nie spadła, bo wiatr wieje. Żeby, żeby powiedzieliśmy, że będziemy w sobotę wieczorem. Oni powiedzieli, że w sobotę po nas nie wyjadą, bo w sobotę to każdy jest zmęczony i oni chcą odpoczywać. E, chociaż mieli dziesięć kilometrów po nas, nawet niecałe. Stwierdziliśmy, że nie będzie na pewno tam tak dobrze. E, że nie będzie nam dobrze tam, będzie pewnie parcie, będzie szybko. Jeżeli w sobotę oni są tak zmęczeni, że nie mogą, e, że muszą odpoczywać cały, cały, cały weekend, no to coś, coś z tego wynika. Pewnie będzie właśnie szybko, szybko e, pracujcie. I za pięć euro, pięć siedemdziesiąt siedem. Teraz jedziemy do Francji pracować za dziesięć euro brutto, na rękę wyjdzie siedem z czymś. Teoretycznie jest trzydzieści pięć godzin w tygodniu. Troszeczkę za mało, ale też nie chcemy po trzynaście godzin dziennie robić. Tak jak już raz byliśmy we Francji i robiliśmy po trzynaście godzin dziennie. E, praca będzie przy jabłkach, więc nie będzie na klęczka, tylko na stojąco, co jest też dużym plusem dla nas. No i wyjeżdżamy teraz z Hiszpanii. E, żegnamy Hiszpanię na jakiś czas. Pojedziemy. Miejmy nadzieję, że będziemy pracować, że, że, że będzie to na tyle, że będzie to odpowiednia praca dla nas. Nie będzie jakiejś mega dużej ilości godzin, typu właśnie trzynaście dziennie. I że odłożymy sobie te pieniążki, aby mieć na Amerykę Południową. Jutro mija osiemdziesiąty dzień tej podróży. osiemdziesiąty dzień. Uciekłaś z kadru. <laughs> Dzisiaj mija osiemdziesiąt, jutro mija osiemdziesiąty dzień podróży. E, troszeczkę czasu minęło, ale ta podróż myślę, że e, tak będzie wyglądać. No nic, łapiemy stopa dalej. Do następnego!
Słuchajcie, właśnie mija trzecia godzina łapania stopa. Pójdziemy do Ani zapytać się, jakie jej nastawienie. Ania, jak twoje nastawienie? I samopoczucie?
Może jeszcze dzisiaj dojedziemy. Samopoczucie dobrze. <laughs> Nie wiem. Dużo słońca było. <laughs>
No, dużo słońca, dużo czekania. Taki jest autostop. Ale jest dobrze. Nie uwierzycie, gdzie jesteśmy. W Saragossie. A jak to się stało? Poszliśmy, łapaliśmy tego stopa i po nagraniu tamtego nagrania ostatniego, które widzieliście przed chwilą, stwierdziliśmy, że idziemy coś zjeść i idziemy, nie będziemy tam jeść, tylko idziemy na stację. A w momencie, jak szliśmy na stację, zobaczyliśmy rumuńską ciężarówkę. No i dobra, podchodzimy. Eee, jest tam kierowca, który tankuje paliwo. Eee, zatankował sto litrów paliwa. <clears throat> Pytamy się go, czy jedzie do Saragossy. A on mówi moment. No dobra, czekamy, czekamy. Poszedł zapłacić. Przyszła jakaś dziewczyna. Okazało się, że to jest jego dziewczyna. Eee, przyszła jego dziewczyna, okazało się, że to jest jego dziewczyna. Co to taki biały ten szlaczek? A, dobra, światło. <laughs> To okazało się, że to jest jego dziewczyna. I zabrali nas do Saragossy, jechaliśmy w czwórkę rumuńską ciężarówką. sto dwadzieścia kilometrów. <laughs> Chowali, Ania siedziała z nią na siedzeniu tylnym. E, I się chowały za naszymi siedzeniami, jak ja z tym gościem siedziałem. Później się zmienili e, oni we dwójkę i ona prowadziła. Wywieźli nas za daleko trochę, bo ona przejechała stację dziesięć kilometrów. E, I mamy dziesięć kilometrów do Saragossy. Więc fajnie, że się udało. Udało się e, jeszcze dziś. I teraz jedyne, co możemy zrobić, to rozłożyć namiot i obudzić się i planować następny dzień. Tak o! <laughs> Fajnie, fajnie wyszło. E, idziemy rozkładać namiot. Bon, bon, bon voyage. <laughs> Do następnego. Powiedziałem mu, że bien persones, czyli dobra osoba. osoba. Kupił nam burgera, po frytk, frytki i kole. I coś tam mówił, jak, bo on tutaj podjechał, żeby tankować, yy, załadować sobie do konteneru wodę. I coś tam mówi Burger King, Burger King. I my mówimy, że un poco español. Eee, I kupił nam burgera, frytki, kole. E, tak po prostu podjechał, coś tam machał ręką, że chodźcie. Ja podszedłem, mówię, że dobra osoba, że, że gracias, że, że naprawdę dziękuję, bo, bo nie trzeba było. A, a on po prostu podjechał i, i dał nam to.
Do yourself a favor, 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 favor. Lovers in bed sheets competing like horses in a race. Suddenly they're not alone in this house of fate. Lovers in bed sheets competing like horses in a race. Who has the key and who is the last in place? Do yourself a favor, put me back, put me back on the wallpaper. Do yourself a favor, put me on, put me back on the wallpaper. And I make you believe it. Lovers in bed sheets competing like horses in a race. Suddenly they're not alone in this house of fate. Lovers in bed sheets competing like horses in a race. Who has the key and who is the last?